Już po raz czwarty owocem współpracy Wrocbalu z O M G Events jest Football Tournament, czyli piłkarskie zmagania wrocławskich firm związanych z H P. Tradycyjnie rywalizacja toczy się na obiektach olimpijskiej F C, czyli popularnym balonie. W tegorocznej edycji walka odbywa się tylko w jednej czterodrużynowej grupie.
W tym sezonie mała liczba uczestników, bo niestety tylko cztery, a to wszystko spowodowane jest tym, że tylko przedstawiciele dwóch firm biorą udział, D H C i H P Incorporated. Cztery drużyny grają mecz ze sobą plus rewanż, plus taki, że na cztery drużyny trzy na pewno nie wyjdą stąd z pustymi rękoma.
W meczu otwarcia Bipolar Bears podejmowało Wodka Juniors i przynajmniej do przerwy stworzyli wyrównany pojedynek. trzy do dwóch to efekt wzajemnego badania się rywali i przyzwyczajania do specyfiki boiska. Co prawda lepiej w mecz weszli błękitni, ale rywale zniwelowali dwubramkową stratę. W drugiej odsłonie scenariusz się powtórzył i znowu czerwoni skutecznie gonili rywala. Wszystko zmieniło się w ostatnich dziesięciu minutach rywalizacji. Bipolar wstrzelił się na dobre, a Wodka opadła z sił. Cztery gole padły mimo doskonałej postawy bramkarza czerwonych i w zasadzie tylko jego równej grze przez całe spotkanie Wodka zawdzięcza, że wynik nie był wyższy. Graczem meczu obrońca Bipolar Javier Camacho Berbel.
Jesteśmy od początku, to już, to już trzeci turniej, pierwszy raz pod nazwą Hangover dziewięćdziesiąt sześć. E, teraz od dwóch sezonów Bipolar Bears. E, cel zawsze taki sam, zwycięstwo. No na razie pierwszy mecz całkiem dobrze poszedł. Bez naszego kapitana, który jest w Japonii, także go pozdrawiamy i e, mamy nadzieję, że, że kolejne mecze e, również e, pójdą równie dobrze.
Doświadczenie już macie tutaj na tych boiskach, więc co tu decyduje? Co dzisiaj zadecydowało?
Myślę, że przede wszystkim zwarta gra w obronie, e, staranie się minimalizowania błędów, e, po których może łatwo paść bramka, no i przede wszystkim w fazie, w fazie atakowania szybkie podania i, i, i strzał praktycznie z każdej pozycji na, na połowę przeciwnika.
Jeśli ktoś oglądał wcześniejsze edycje turnieju, pewnie zauważył, że nazwy niektórych drużyn brzmią znajomo.
Mimo że z roku na rok są różne nazwy drużyn, to dwie pozostały. W pozostałych dwóch są przedstawiciele, którzy co roku gdzieś tam przewijają się w różnych barwach. W tym sezonie mamy finalistę z ubiegłej edycji H P, firmę czy drużyna H P, a także mamy drużynę, która zajęła miejsce poza podium.
W drugim starciu zeszłoroczny srebrny medalista H P Incorporated podejmował debiutanta No Clue Team. Doświadczenie turniejowe było widoczne gołym okiem. cztery do zera po jedenastu minutach zwiastowało pogrom, ale być może wpłynęło to na rozprężenie białych i nie dość, że przestali trafiać, to jeszcze stracili trzy gole przed przerwą. Po zmianie stron wyciągnęli wnioski, co prawda pozwolili pomarańczowym na zdobycie kolejnych trzech bramek, ale w międzyczasie samemu budowali przewagę, której nie dało się już zredukować. Ostatecznie wygrali czternaście do sześciu i z przytupem rozpoczęli rywalizację o złoto. M V P spotkania Rafał Szewczyk.
<laughs> Plany są zawsze takie, żeby grać jak najlepiej i wygrać, natomiast no nie wiedzieliśmy, kto, kim jest, kim jest przeciwnik. No ale apetyty były i na dobrą grę, i na zwycięstwo także.
Dzisiaj co zaważyło? Wy tacy mocni czy rywal taki słaby?
Myślę, że skład, który też połowa składu gra razem od jakiego, no od kilku lat w sumie na różnych grach, czy tutaj na turniejach H P, czy grach poza, takich pozafirmowych. No i właśnie też no, no świeża krew, młodzi.
Cel na turniej?
No jak zawsze zwycięstwo, ale zobaczymy, jak będzie. No przede wszystkim dobrze się bawić, a jeśli będzie okazja, to wygrać.
Rywalizacja w Football Tournament dwa tysiące dziewiętnaście potrwa do dziesiątego września, gdy około pół godziny przed północą sędzia zagwiżdże po raz ostatni. My kończymy i zostawiamy Was z tabelą po pierwszym tygodniu rozgrywek z uwzględnieniem meczów piątkowej drugiej kolejki.